Cześć, tu Kamila. Witam Was w podcaście Speedway. Nie o żużlu, a o transporcie. Kreujemy przestrzeń, w której zarówno eksporterzy, jak i importerzy znajdą przydatną im wiedzę, czy też inspirację. Jeśli to, co tworzymy, jest dla Was przydatne i wnosi wiedzę, to będzie mi niezmiernie miło, jeśli polubicie ten podcast lub go udostępnicie. Dzięki! Witam w kolejnym odcinku naszego podcastu. Moim gościem dzisiaj jest Kacper Sadowski, Sales Specialist, który opiekuje się klientami w Speedway Freight Services. Cześć Kacper.
Cześć.
Kacper, chciałabym dzisiaj z Tobą porozmawiać o tym, czego klienci mogą oczekiwać od firmy spedycyjnej. I na początek chciałabym zapytać Ciebie trochę od drugiej strony, właśnie o tą perspektywę klienta. Co klient może weryfikować, czego może oczekiwać, o co pytać firmę spedycyjną, kiedy wysyła do niej zapytanie bądź przygotowuje się do wysłania zapytania.
Na pewno na pierwszym miejscu byłoby to doświadczenie na danym kierunku wysyłki oraz doświadczeniu w wysyłaniu konkretnego towaru. W zależności od kraju lub kontynentu, na jaki wysyłamy nasz towar, są różne przepisy. Dla przykładu, na niektóre z krajów afrykańskich wymagany jest dokument ECTN. Jest on niezbędny do wprowadzenia produktu na dany rynek. Bez niego tak naprawdę cała wysyłka nie ma sensu, ponieważ może nie dojść do skutku. Dlatego dobrze, aby firma orientowała się, jakie dokumenty, jakie przepisy są wymagane przy wysyłce do danego kraju. Również jeśli chodzi o dany towar, to oczywiście są towary z grupy IMO, towarów niebezpiecznych i tutaj są wymagane konkretne dokumenty, na przykład MSDS lub jakieś potwierdzenia, certyfikaty bezpieczeństwa. I dobrze też, aby firma miała tego świadomość już na etapie po prostu składania oferty lub robienia bookingu.
Czyli klient, znając swój towar, znając swoje kierunki, znając jego wymagania, może oczekiwać na samym początku odpowiedzi na takie właśnie pytania od firmy spedycyjnej?
Tak, jak najbardziej, a nawet może oczekiwać tego, że firma spedycyjna poinformuje go, jakie są wymagania na danym kierunku, bo klient może tak naprawdę tego nie wiedzieć, nawet odbiorca w danym kraju może nie być świadomy, że dany dokument jest wymagany przy imporcie do danego kraju.
Mhm. No dobrze, czyli to jeżeli dzwoni do ciebie klient, zupełnie nowy, nigdy wcześniej nie współpracowaliście, to co robisz? O co ty z kolei pytasz klienta? Czego musisz się dowiedzieć?
Na pewno w pierwszej kolejności pytam, czy jest to pierwsza wysyłka ogólnie oraz czy jest to pierwsza wysyłka do danego kraju. Jeśli klient ma już regularne wysyłki na danym kierunku, no to zapewne jest już zorientowany, jeśli chodzi o wszystkie wymagania, wszystkie dokumenty i jak to wygląda od strony, że tak powiem, papierkowej.
Mhm.
I wiem, że interesuje go głównie powiedzmy stawka oraz serwis, na jakim bazujemy.
Dopytuję również właśnie, czy ma jakieś tutaj wymagania odnośnie czasu transportu, bo jakby zdajemy sobie sprawę, że niektóre wysyłki są obarczone umowami kontraktowymi co do dostawy towaru, tak aby od razu dobrać jak najlepszy serwis pod konkretne wymagania.
Czyli ty musisz się bardzo dużo dowiedzieć, a powiedz, czy jest różnica pomiędzy tym, czy klient eksportuje pierwszy raz, czy eksportuje już któryś raz? Czy to nie ma znaczenia, zawsze przechodzisz tę samą drogę?
Jak najbardziej i ma to znaczenie, gdyż przy wysyłkach pierwszy raz skupiam się właśnie na wytłumaczeniu, na upewnieniu się, że klient zna wszystkie potrzebne dokumenty, zna jakby całą drogę tej wysyłki. Przychodzą klienci, którzy pomimo tego, że wysyłają pierwszy raz, są bardzo dobrze obeznani i mają świadomość wszystkich niezbędnych dokumentów, które potrzeba do wysyłki.
Mhm.
Natomiast przychodzą również tacy klienci, którzy jakby no nie zdają sobie sprawy z pewnych dokumentów i jakby naszym zadaniem jest poinformowanie, co jest tak naprawdę potrzebne do zrealizowania tej wysyłki.
Ja mam jeszcze takie pytanie, bo w teorii wszystko możemy sobie zaplanować. I wiem, że niejednokrotnie właśnie bardzo dużo czasu poświęcasz na to, żeby przeprowadzić klienta przez to, jak będzie wyglądał ten transport. Uprzedzasz, co może wydarzyć się nie tak, ale mówimy o spedycji, mówimy o transporcie, o całym łańcuchu, w którym no, może się wydarzyć coś złego i wiemy, że nieraz wydarza się coś niezależnego od firmy spedycyjnej, od klienta. Co powinien robić dla swojego klienta dobry spedytor, kiedy dzieje się coś nie tak?
Przede wszystkim informować o takim stanie rzeczy. To jest jakby podstawa i od tego przede wszystkim o złych rzeczach, bo jeśli dobre rzeczy, to takie, kiedy transport idzie tak, jak planowaliśmy.
Nawet o złych rzeczach?
Natomiast te złe rzeczy to są wszelkiego rodzaju opóźnienia, awarie samolotów, kongestie w portach, zła pogoda, strajki, sytuacje geopolityczne, na przykład zmiany jakichś taryf celnych.
Strajki. Mhm.
Niestety tego jest dużo i niestety nie unikniemy tego. W transportach, zwłaszcza morskich, mówimy często o 2 miesiącach czasu tranzytu. Przez te 2 miesiące naprawdę może sporo się wydarzyć i ostatnie lata pokazały, że niestety takie rzeczy się dzieją i dzieją się coraz częściej. Dlatego pierwszą rzeczą, jaką robimy, jest poinformowanie klienta o tym, jak wygląda dana sytuacja. Od razu też staramy się znaleźć jakąś alternatywę. I tutaj przez znalezienie alternatywy rozumiem, że jeśli na przykład klient jest zobowiązany jakąś umową kontraktową na dostarczenie towaru do portu do konkretnej daty,
Mhm.
i na przykład przez kongestię w porcie towar, że tak powiem, utknął i już wiemy, że tym serwisem no nie wyrobimy się w wyznaczonym terminie, no to zawsze możemy zweryfikować transport alternatywnym serwisem przez jakiś inny port, tak aby ten towar dotarł po prostu w wyznaczonym terminie. Bardzo często weryfikujemy również możliwość wysyłki towaru lotniczo. Tutaj ten czas transportu tak naprawdę to jest tylko parę dni i w sytuacjach jest on oczywiście znacznie droższy. Jeśli mówimy tu o pełnym kontenerze, to te kwoty mogą być naprawdę spore. Aczkolwiek no, wychodzimy naprzeciw jakby wszystkim wymaganiom klienta i przedstawiamy również takie oferty. Jeśli okaże się, że na przykład kwota za transport lotniczy wyjdzie mniej niż powiedzmy kara obowiązująca w kontrakcie, no to jest to opłacalne i niejednokrotnie zdarzyło się, że klienci realizowali, zwłaszcza kiedy w kontenerze na przykład nie mieli wypełnionej całej przestrzeni i tak naprawdę było tam kilka palet, które mogliśmy spokojnie zabrać lotnikiem.
A opowiedziałbyś mi o jakiejś takiej sytuacji, takiej bardzo trudnej sytuacji, którą ty miałeś osobiście i jak z tego wybrnąłeś?
No właśnie to była sytuacja, o której jakby już tak opisałem. Kontener utknął po prostu w jednym z portów z uwagi na kongestię oraz sytuację ataku terrorystów niedaleko Egiptu. Statki nie miały możliwości zrealizowania tego serwisu w wyznaczonym terminie. Zweryfikowaliśmy już tak naprawdę wszystkie serwisy i tutaj nie było takiej możliwości i zaoferowaliśmy po prostu klientowi przeładunek z kontenera na palety i wysyłkę tego towaru drogą lotniczą. I tak jakby się stało, ponieważ udało się, zdążyliśmy nawet ze sporym zapasem.
Udało się? Zdążyliście?
<laughs>
Super. To jest takie dobre zakończenie, ale wiemy, że no, czasami te sytuacje są, można by powiedzieć, niemalże bez wyjścia, ale tak jak powiedziałeś, tak jak tutaj wywnioskowałam z tej naszej rozmowy, to ta informacja nawet najgorsza będzie kluczowa, no bo wydaje mi się, że ta firma spedycyjna przede wszystkim musi być partnerem.
Jak najbardziej. Nawet inaczej klient może przedstawić sytuację samemu odbiorcy, jeśli informuje go od razu i na przykład towar miał zostać dostarczony za 30 dni, ale wiemy, że to nie dojdzie do skutku.
Mhm.
Odbiorca też ma wtedy czas na przełożenie, reorganizację swojej pracy, tego projektu, tak aby po prostu dostosować to do terminu dostawy. Dlatego staramy się informować od razu, jak najszybciej i przedstawiać też od razu alternatywne rozwiązania.
Mhm. A jak radzicie sobie na takich dalekich kierunkach? Czy macie jakieś kontakty, które pozwalają wam też weryfikować sytuację?
Tak, jak najbardziej. To jest też podstawa do tego pierwszego pytania odnośnie na co zwrócić uwagę przy wyborze firmy spedycyjnej.
Mhm.
Kontakty biznesowe z naszymi partnerami są tak naprawdę kluczowe. Zwłaszcza ze sprawdzonymi partnerami, z którymi już mieliśmy realizację, którzy znają realia danego rynku, z uwagi na to, że tylko oni tak naprawdę są w stanie zweryfikować wszystko poprawnie w kraju destynacji.
Danego rynku. Mhm. Mhm.
Zorganizowanie dostawy do drzwi klienta odbywa się tak naprawdę tylko i wyłącznie z użyciem właśnie naszych partnerów biznesowych w danym kraju.
Mhm.
Co więcej, jeśli dany partner jest sprawdzony, rzetelny i wiemy, że potrafi działać rzetelnie, to możemy mu w pewnych sprawach zaufać. Mieliśmy niejedną sytuację, w której zwłaszcza na kierunku na przykład amerykańskim, gdzie jest spore przesunięcie czasowe, spedycja w danym kraju musi zadziałać natychmiast tak naprawdę i nie ma tej przestrzeni czasowej, aby zwrócili się do nas z zapytaniem, czy na pewno tak mogą działać, bo nawet jeden dzień potrafi wygenerować spore koszta.
Mhm. I wtedy taki partner.
Tak, i jakby mając zaufanych partnerów, możemy im zaufać i w sytuacjach, gdy mają do wyboru sytuację A i B, ale wiedzą, że sytuacja B powiedzmy wygeneruje dodatkowo większe koszta, to oni od razu działają i wiedzą bez słów się rozumiemy i wiedzą, jak mają działać.
Mhm. Mhm. Kacper, ja Ci dziękuję za naszą rozmowę. Myślę, że dużo cennych informacji dla klientów, którzy przygotowują się do współpracy z firmą spedycyjną albo poszukują nowych partnerów. Dziękuję.
Dzięki.